Dzielimy się tym, co mamy, muzykę do serca domy. Dzielimy się tym, co mamy, muzykę do serca domy.
Przy muzyce zapocycie, ze mną zadegaje życie. Przy muzyce zapocycie, ze mną zadegaje życie.
Nie bójcie się nasi mili, bo to my się narodzili. Nie bójcie się nasi mili, bo to my się narodzili.
Nie z nami sercem będziecie, od zmartwienia zapocycie. Nie z nami sercem będziecie, od zmartwienia zapocycie.
Cieszy nas granie, śpiewanie, chwalą nas panowie, panie. Cieszy nas granie, śpiewanie, chwalą nas panowie, panie.
To za nóżkami tuplają i radosne gęby mają. To za nóżkami tuplają i radosne gęby mają.
Bo my nie kombinujemy, jak weselić ludzi wiemy. Bo my nie kombinujemy, jak weselić ludzi wiemy.
Dajemy się im weselić, no bo trzeba się z ludźmi dzielić. Dajemy się im weselić, no bo trzeba się z ludźmi dzielić.
Bo my nie kombinujemy,
Jak weselić ludzi wiemy.
Andrzejowi i Kubie Brandstatterom. W rozkwitłej krainie, na wiecnej polanie, niesą się tęsknoty z lekusieńkich piór. Już ci je kołyse uciesne śpiewanie, rodzimym uściskiem darząc synom gór. Obłapili się na nowo starym zwykiem, Kuba z ojcem, ojciec z Kubą na ten czas. Dostroili się anieli w ich muzykę, sam Pan Bucek przysiadł ku nim, strojąc bas. Płyną kuną nuty z nieba jak potoki, święty Pieter na gęsiołkach ujął grać. Holny śmigał między reglem hen w obłoki, nade ludność chcąc radości z nieba dać.